Siemanko. W dzisiejszym odcinku znów wracamy do zawiasów meblowych. Temat zawiasów meblowych jest bardzo obszerny i często będziemy do niego wracać. Ale założy mi Pan te najlepsze zawiasy, te zawiasy, jak one mają Bluma z cichym domykiem. Założy mi Pan? Tak, owszem, założę Pani te najlepsze zawiasy Bluma, te najdroższe i najlepsze zawiasy Bluma. To była rozmowa klienta ze stolarzem. Stolarz oferuje Pani najlepsze zawiasy Bluma, najdroższe i najlepsze zawiasy Bluma, jakie są na rynku. Zgodzę się ze stolarzem, że zawias Bluma z cichym domykiem jest dobry, ale nie najlepszy. Zanim Wam pokażę, która firma według mnie produkuje najlepsze zawiasy meblowe, to chcę Was poinformować, że zawiasy z cichym domykiem posiada praktycznie każda firma, która produkuje zawiasy meblowe. Hettich, Blum, GTV, Sewrol, Race, Amix, FGV. No tak jakoś się przyjęło, że cichy domek kojarzy się wszystkim z firmą Blum. No ale dobra, przejdźmy do tematu. No i proszę bardzo, oto nasz słynny zawias Bluma, najlepszy i najdroższy. Z wbudowanym cichym domykiem tutaj w puszce. Prowadnik zawiasu wypinany. Jest to naprawdę bardzo fajne udogodnienie, jeżeli chodzi o zawiasy. Możemy ściągnąć front z szafki, nie wykręcając tego zawiasu, tylko wypinamy, o proszę, prowadnik. A tutaj mamy inny model zawiasu Bluma, bez wbudowanego cichego domyku. O, tutaj pokażę może ten z cichym domykiem, z wbudowanym. Tutaj jest w puszce. Tutaj już tego cichego domyku nie ma, ale zawias również posiada wypinany prowadnik. Natomiast cichy domyk trzeba dokupić osobno. Taki oto Blumotion i tutaj go wpiąć. I to jest nasz cichy domek. Na pewno dłużej to podziała niż ten zawias z cichym domykiem. Miałem już okazję wymieniać kilka razy. Ten zawias po roku jakoś to strzela, puszcza i przestaje działać. Natomiast z tym nie miałem jakiegokolwiek problemu. Wiadomo, wygląda to troszeczkę bardziej topornie, bo niekiedy nie ma możliwości wpięcia tego Blumotiona, bo gdzieś tam jest ciasno, jakaś szuflada idzie i to się pojawia problem.
No i dobra, odłóżmy zawiasy Bluma. I proszę bardzo, voila! Zawias firmy Hettich. Według mnie jest to najlepszy zawias na rynku. No i oczywiście jest najdroższy. Już na pierwszy rzut oka widać, że zawias Hetticha jest dużo masywniejszy od zawiasu Bluma. Druga sprawa, zawias Bluma ma wbudowany cichy domyk tutaj oto w puszce, natomiast zawias Hettich ma wbudowany cichy domyk tutaj właśnie w tym ramieniu. Zawias Hettich również posiada wypinany prowadnik, co jest bardzo fajnym udogodnieniem, tak jak wcześniej wspomniałem. Ale co mi się rzuciło w oczy? Zobaczcie na prowadnik tą stopę zawiasu Bluma i prowadnik tą stopę zawiasu Hettich. Zobaczcie różnicę. O ile większy jest prowadnik zawiasu Hettich. Może wezmę od prawej.
A tu zobaczcie, front jest węższy, bo ma około 60 cm, natomiast no jest wyższy, bo ma prawie 2,40 m. Ile zawiasów musiałem założyć? Zawiasy firmy Blum. Zawiasy firmy Blum. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na początku były założone 4 zawiasy, no i ten front delikatnie gdzieś tam opadał. Nie trzymały, te zawiasy nie trzymały tak jak powinny. I niestety musiałem dorzucić piąty zawias. 5 sztuk zawiasów na tym froncie. Przypomnę, że na tamtym, niższym, ale szerszym, były tylko 3 zawiasy firmy Hettich. I na koniec taka mała ciekawostka. Zawias Hettich firmy Hettich, zobaczcie, posiada taki oto adapter, który służy do przymocowania frontu szklanego. Oczywiście musimy to przykleić na jakiś klej UV, do szyby, czy tam do frontu szklanego. I proszę bardzo. Tak więc ja nie uważam, że zawias Bluma jest najlepszym zawiasem na rynku. Nie. Był dobry, jak to mówił Mariusz Pudzianowski, ale nie, nie. Zawias Hetticha był lepszy, był mocniejszy, był. Jeśli chcesz wesprzeć kanał DIYdesign, zapraszam Cię na mój Patronite. Tam znajdziesz więcej informacji dotyczących wspierania kanału oraz jakie korzyści możesz zyskać. Link znajduje się w opisie. Cześć!